A więc cześć mordeczki moje, z tej strony Bensiu i gramy dzisiaj w Brawl Stars, słuchajcie. Zagramy sobie solo showdown i zagramy sobie Coltem. Słuchajcie, Colt ostatnio polubiłem. I słuchajcie, chciałem was wspomnieć o nowej aktualizacji, która nadejdzie i będzie tam nowy brawler. Będzie skin do Nity. Będzie zmieniona, będzie postać, będzie inaczej wyglądać, bo... I będzie skin do Penny, króliczka takiego wielkanocnego, bo się zbliża Wielkanoc, więc... Słuchajcie, oglądnijcie sobie, to będzie na, to jest na YouTubie Kla, Bra, Brawl Stars, nie Clash Royale, Brawl Stars. To jest u nich na kanale, albo w newsach też macie tam, no tam w newsach z Brawl Stars tam przyjdzie. Na tym kanale. Więc słuchajcie, zobaczcie sobie, obejrzyjcie, albo u V C R możecie, o. Ja u V C R to właśnie oglądałem, bo wiecie. Ale pierwsze co zobaczyłem na newsach. Więc słuchajcie, o kurde, już po mnie. Dobra, słuchajcie, jest po mnie już. Gdzie mam to? O, tutaj mam. Jest po mnie, ale dobra, trzy pucharki. Zawsze może coś tam być. I ten, jakby ktoś się pytał, to ja skrzyneczki zbieram na opening. Słuchajcie, zrobię niedługo opening. I dzięki za wbicie dziesięciu subów. Bardzo szybko wbiliście to. Dobra. Jak pod tym odcinkiem będzie pięć lajków. No, pięć. No, pięć lajków. Może wam się uda, może, może. Czy, czy ktoś, czy tylko dali suba, czy oglądają też? Jak tylko dali suba, to jest takie marne trochę. Oni porządnie wtedy daliście suba. <laughs> Nie no, suba zawsze przyjmę. Kurde! Jest! Na farcie. Znaczy chcę zrobić jakiegoś wina. Przecież Coltem będzie ciężko, ten Colt jest ciężki do grania. Łe, zabiję go! O kurde, tamta ma dużo parkiupsów. No słuchajcie, już zacznę ten ją zabijać, bo ona się mapa zmiesza, jak mnie zabije, to będzie już dupa. Ło, na farcie, słuchajcie, na farcie, na farcie jest win.
Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. No zagramy sobie może jak czymś innym teraz. Już mamy sześć skrzyneczek. Słuchajcie, może zaraz zbijemy jeszcze pięć parków, to otworzymy sobie skrzyneczkę. Czym tu zagrać? Mm. No może nie tam, chociaż nie tam się słabo trochę gra. Tak zbytnio ja nie... Tak słabo jak nie lubię. No nie lubię jej zbytnio. Mało zadaje. Serio mało. To jest inny, że mało bije. Ma dużo bić, kurde. No, o, jakiś lagneta. O kurde. No bo już minęło. Słuchajcie, siedzę w pokoju, który jest bardzo daleko od routera, więc tutaj mogą się założyć. W Brawl Stars jest ciężko. Jest często właśnie tak jest. Tak, jakąś informację to sobie szybko skrzynki pozbijać. Chyba by mi nie minęła, chcę jeszcze tą zebrać. Ale nie minęła to. No i tak szybko mi to leci. Się boję, że dźwięk z gry będzie za głośno. Niż ten. To będę musiał, nie wiem, jakoś może mi się uda w tym komentarzu. O, o nie, Poko! Proszę nie zabijaj mnie! Nie! Mhm, dobra. Drugie miejsce. No i słuchajcie, mamy już dwie to skrzyneczkę sobie otworzymy. Mamy skrzyneczkę. I słuchajcie, zbliżamy się do Ticket Events. I słuchajcie, będziemy robić Ticket Events. dwieście token orderów! Juhu, dobra. Słuchajcie, więc to był taki króciutki odcineczek. Na końcu odcineczka chyba będzie, jak nie zapomnę, wstawię mm, ostatnich subskrybentów. Trzech. Jak nie zapomnę o tym, więc ja się z wami żegnam. Cześć, pa, <laughs> do widzenia.